Sylwetka Piotra Pedro Ruiz de Moros, czyli doktor Hiszpan z Fraszek Kochanowskiego. Jego dzieło sztandarowe to są Decisiones Lituanicae, ja już pominę cały tytuł długi po łacinie, <clears throat> ale autor tego zbioru w, w utworze tym zawarł najciekawsze rozstrzygnięcia, z którymi się zetknął w czasie swojego orzekania w asesorii litewskiej, która była między innymi sądem odwoławczym od wyroków sądów miejskich prawa magdeburskiego, na którym było lokowane przecież choćby Wilno. I Rojzjusz opisał najciekawsze przypadki, z jakimi się zetknął, ale zrobił to w ten sposób, żeby wykazać, że prawo rzymskie może stanowić może nie tyle podstawę orzekania, bo tutaj siły nie było, musiał Rojzjusz orzekać jako asesor według prawa magdeburskiego, ale, jako, ale prawo rzymskie chciał pokazać jako kryterium interpretacyjne. W razie czy to niejasności pojęć prawa magdeburskiego, czy to w razie luk, nawet postulował we wstępie do swojego dzieła subsydiarne wykorzystanie prawa rzymskiego. No ale nie gołosłownie, bo samo prawo magdeburskie nawet takie wskazówki dawało. I proszę Państwa, pewien kazus. Rojzjusz tak te kazusy dobrał, żeby właśnie pokazać użyteczność prawa rzymskiego w orzecznictwie sądów miejskich, czy to sądu asesorskiego, w którym sam zasiadał. I jeden z kazusów opiera się na następującym stanie faktycznym. Ja kiedyś o nim już opowiadałam, ale tak przypomnę, może nie każdy z Państwa akurat na tej konferencji był w Szczecinie lat temu kilka. Chodziło o testament sporządzony przez samobójcę. To był bardzo ciekawy przypadek, bo pewien człowiek targnął się na swoje życie, zadając sobie ranę w brzuch, ale od razu nie umarł. I umierał, i umierał, i zanim dopełnił tego, to jeszcze zdążył sporządzić testament. W tym testamencie uczynił zapis dużej wartości na rzecz swojej żony. I już po jego śmierci jego bracia zakwestionowali ważność tego testamentu. Podnosili to w ten sposób, że testament samobójcy to jest tak naprawdę testament człowieka niespełna rozumu. A przecież zdrowie psychiczne było jednym z wymogów ważności testamentu, tak, tak jak w prawie rzymskim, tak i w prawie magdeburskim. Więc oni starali się podważyć ważność testamentu, dlatego że oni by dziedziczyli po tym zmarłym z ustawy. Na co jego żona, <clears throat> która oczywiście chciała utrzymać ważność testamentu, żeby zarobić ten wysoki zapis, dowodziła, że jej mąż wcale nie był osobą niespełna rozumu, kiedy ten testament sporządzał.
Bo jeszcze przed śmiercią poprosił o przyjście kapłana. Odbył spowiedź, przyjął komunię świętą. No więc gdyby był chory psychicznie, no to by to wszystko się nie dokonało. I jeszcze co, wdowa się powołała na klauzulę, która na początku testamentu przez pisarza została umieszczona, że taki i taki chory na ciele, ale zdrowy na umyśle. I zdaniem wdowy to jest dowód na zdrowie psychiczne spadkodawcy. I Rojzjusz w pierwszym rozstrzygnięciu, bo ich jest łącznie pięć, ale w pierwszym rozstrzygnięciu analizuje, i o tym nie będę teraz mówić, czy ten testament rzeczywiście jest ważny, czy nie, ale w drugiej decyzji, w drugim rozstrzygnięciu zajął się problemem, o którym ja chcę teraz mówić, czy taka klauzula zamieszczona przez pisarza, czy to nawet też przez samego spadkodawcę, bo była też dopuszczalna forma testamentu sporządzonego własnoręcznie, który był potem powierzany na przechowanie urzędowi miejskiemu, opieczętowane pismo. I też sami spadkodawcy korzystali z takiej klauzuli: ja taki i taki, chory na ciele, ale zdrowy na umyśle. I Rojzjusz się w tej drugiej decyzji zastanawia, jakie jest znaczenie prawne tej klauzuli, czy rzeczywiście ona stwarza podstawy do przyjęcia, że spadkodawca był zdrowy na umyśle. I zanim przejdę do rozważań Rojzjusza, to kilka takich refleksji na temat <clears throat> prawa magdeburskiego. Jak samo prawo magdeburskie do tego podchodziło? W ogóle początkowo w prawie magdeburskim testament nie był znany. We wczesnym feudalizmie ludzie sobie nie wyobrażali sytuacji, że jakieś oświadczenie woli ma skutkować po śmierci osoby, od której ono pochodzi. Uważano, że wola wygasa wraz ze śmiercią osoby i już po śmierci ona nie skutkuje. No i z czasem się testamenty pojawiły pod wpływem szczególnie nauki Kościoła, jak wiadomo, korzystającego też z prawa rzymskiego. Jakie to formy testamentu praktykowano? Chociażby Bartłomiej Groicki, do niego się odniosę, wspomina o praktyce testamentu ustnego wobec siedmiu świadków, ale wymienia też właśnie to, co sporządził spadkodawca testament wobec urzędników. Początkowo spadkodawca musiał być na tyle zdrowy fizycznie, żeby się sam przed Radę Miejską albo przed sąd ławniczy udać i taki testament podyktować, ale z czasem prawo magdeburskie dopuszczało też możliwość, żeby jeżeli ktoś jest obłożnie chory, więc nie ma możliwości samodzielnego przybycia do urzędników, że może ich wezwać do swojego domu. I Groicki już może, żeby szybciej to było, Opisuje, że wtedy wystarczy wójt i dwóch albo chociaż trzech rajców miejskich bądź ławników, jeżeli większej liczby osób się nie uda zebrać. I wtedy taki testament jest dyktowany ustnie przez chorego, ale ci urzędnicy, wójt i urzędnicy jeszcze przybywali z pisarzem. Ja w tytule, który zostanie do, <clears throat> do potrzeb publikacji zmodyfikowany, użyłam terminu testament notarialny. To jest trochę skrót myślowy, bo to nie jest akt prawny taki jak dzisiaj. Wyraz notarius, który w, w łacińskich źródłach się pojawia, czy tak jak Groicki o nim pisze, tabellarius, czasami scriba, bo on tego tak naprzemiennie używa, to jest po prostu pisarz. To nie jest notariusz w dzisiejszym znaczeniu. Był owszem notariat publiczny, ale to jest inna zupełnie instytucja. Tutaj chodzi po prostu o pisarza towarzyszącego urzędnikom miejskim, którzy asystowali przy sporządzaniu testamentu. Bo przecież czasem to bywały skomplikowane rozrządzenia. Takich testamentów już wiele mi się zdarzyło czytać i to są czasami bardzo szczegółowe wyliczenia, konkretne przedmioty, komu one mają przypadać. Czasami zmarli, no zmarli za życia jeszcze bardzo dużą tutaj przezorność pokazywali, to są bardzo szczegółowe wyliczenia. No i pisarz przecież musiał to utrwalić. No i prawdopodobnie tak to wyglądało, że pisarz no nie przychodził z księgą miejską, bo później taki testament trzeba było i to w terminie maksymalnie rocznym wciągnąć do ksiąg miejskich, tylko pisarz przychodził po prostu z kartką, zapisywał to, co mu spadkodawca dyktował i potem dopiero sporządzał taki testament, można powiedzieć, na czysto i wpisywał do księgi miejskiej. Ale tak jak sam Rojzjusz zauważa, prawie we wszystkich testamentach, z, którego, z którymi jego sąd się zetknął, jest ta klauzula, taki i taki, zdrowy bądź też chory fizycznie, ale psychicznie zdrowy. To oczywiście jest taka standardowa formułka, nie jedyna, ale o znaczeniu prawnym, tak jak same rozrządzenia. Bo były też i inne części testamentu, które się nie musiały wszędzie powtarzać, tak jak na przykład inwokacja do Boga czy do Trójcy Świętej, arenga, czyli jakaś no, sentencja filozoficzna o kruchości życia, o nieuchronności śmierci, czy inne jeszcze jakieś formuły pożegnania z żywymi, jakieś wskazówki moralne pod adresem bliskich. No ale jeżeli no, pisarz sporządził taką adnotację, że ktoś jest zdrowy na umyśle, no to teraz pytanie Rojzjusza, na ile temu można wierzyć? Czy to jest tylko taka formułka, bo tak się pisze po prostu, czy rzeczywiście temu można dać moc dowodową?
I w drugiej decyzji, w drugim rozstrzygnięciu Rojzjusz to szczegółowo analizuje. I według jednego poglądu, jak to on opisuje, jak najbardziej trzeba tutaj notariuszowi zawierzyć. Jeżeli notariusz napisał, czy pisarz ogólnie, że spadkodawca był zdrowy na umyśle, no to to tak było. No bo notariusz to jest, czy pisarz miejski nawet, ale to jest zawód poważany, że jeżeli na przykład woźny sądowy kogoś pozywa, no to każdy mu wierzy. No to tym bardziej należy takiemu pisarzowi uwierzyć. Przecież to jest bardziej prestiżowa funkcja niż woźny sądowy. Natomiast przytacza Rojzjusz następnie poglądy innych autorów, którzy uważają, że taka klauzula nie ma mocy prawnej. To jest tylko frazes. Tak się pisze, ale to o niczym tak naprawdę nie świadczy. I on tutaj bardzo szeroką argumentację przedstawia. Argument pada na przykład taki, że choroba psychiczna to jest coś takiego, co zmysłami bardzo trudno zarejestrować. Pisarz przychodzi, no jeżeli się spadkodawca nie zachowuje w sposób jakiś ewidentnie odbiegający od normy, no to nie ma powodu twierdzić, że jest to osoba chora. Ale notariusz się może mylić. Yy. Jakie jeszcze argumenty? <clears throat> To, że się notariusz może mylić, dowodzą różne przypadki i tutaj sam Rojzjusz ze swojej praktyki opisuje takie kazusy, że mianowicie notariusz błędnie wpisał nazwisko osoby, co do której sporządzał wpis do księgi. A uczynił to dlatego, że został wprowadzony w błąd. Ktoś przyszedł, przedstawił się tak i tak. I to jeszcze mało tego, że nie tylko sam ten zainteresowany się przedstawił, tylko jeszcze zjawił się ze swoim dłużnikiem, który to nazwisko poświadczył, i jeszcze z adwokatem, i wszyscy oni pod przysięgą zeznali, że osoba zainteresowana takim wpisem nosi odpowiednie nazwisko. I notariusz tak to zapisał. I to się potem okazało nieprawdą. Czyli zdaniem Rojzjusza, i tutaj się powołuje na praktykę swojej ojczyzny Hiszpanii, że notariusz w takim wypadku, jeżeli nie jest pewny nazwiska, to nie powinien sporządzić takiego aktu. Jeżeli nie zna osoby osobiście, no to powinien na tyle wykazać staranność w zbadaniu, jak się osoba rzeczywiście nazywa, żeby później nie było sytuacji, że jakiś akt prawny został sporządzony i skutki prawne spadają na osobę, która nie ma z tym tak naprawdę nic wspólnego, bo nosi takie nazwisko, jakie pisarz zapisał.
Czyli jeżeli tutaj się pisarz może mylić, no to tym bardziej co do zdrowia psychicznego, którego tak naprawdę ocenić odpowiednio w stanie nie jest. Jak sprawdzić zatem, czy człowiek przypadkiem no nie odbiega od normy zachowań? Tu Rojzjusz proponuje, żeby pisarz weryfikował to przez zadawanie pytań. Przede wszystkim pod adresem spadkodawcy, pod adresem także świadków, jeżeli są świadkowie, i żeby potem sporządził adnotację. Jak brzmiały odpowiedzi, czy zatem spadkodawca no, zachowywał się rozumnie. I kolejny argument bardzo ważny, który też Rojzjusz przedstawia, mianowicie, że istnieje domniemanie zdrowia psychicznego. I tutaj on oczywiście bardzo licznie powołuje źródła rzymskie, ale Rojzjusz pisze, że takie domniemanie też wynika z natury, że należy domniemywać, że osoba dokonująca jakiegoś aktu, składająca oświadczenie woli, jest psychicznie zdrowa. Jeżeli ktoś sądzi inaczej, tak jak to przy innych również domniemaniach, to na nim spoczywa ciężar dowodu. Tu zresztą jest bardzo szeroka argumentacja w pierwszym rozstrzygnięciu, o którym ja nie chcę mówić, a to kiedyś już czyniłam, czy rzeczywiście fakt samobójstwa, tak jak ci bracia zmarłego podnosili, świadczy o chorobie psychicznej. Rojzjusz bardzo szeroko to komentuje i wychodzi mu na koniec, że nie. Że to może być, owszem, jakiś symptom choroby psychicznej, ale wcale nie musi, bo samobójstwo człowiek popełnia z bardzo różnych powodów. I to nie znaczy, że, że jest niespełna rozumu. Yy, czyli należy przyjąć zdrowie psychiczne i dopiero jeżeli ktoś twierdzi, że jest inaczej, musiałby przeprowadzić dowód. Poza tym bardzo mocny dowód, bo nawet jeżeli yy, przede wszystkim nie należy stanu psychicznego uważać yy, czy oceniać na podstawie jakiegoś zachowania pojedynczego. No jeżeli się raz ktoś zachowa głupio, to nie znaczy, że jest obciążony chorobą psychiczną. Można powiedzieć, każdemu się zdarza. Ale zdaniem Rojzjusza taki stan rzeczy, takie no nieracjonalne zachowania musiałyby się przez dłuższy czas powtarzać, żeby stanowić jakiś dowód na chorobę psychiczną. Tu taki jeszcze ciekawy kazus Rojzjusz przywołuje, tak jak i w pierwszej decyzji też się powołuje na to, mianowicie chodzi o fragment z responsa Modestyna zamieszczony w dwudziestej ósmej Księdze Digestów.
Mianowicie Modestyn tu się zajmuje przypadkiem ustanowienia spadkobiercy pod warunkiem, mianowicie spadkodawca miał warunek bardzo nietypowy, ale kogoś ustanowił spadkobiercą pod warunkiem, że po śmierci jego ciało wrzuci do morza. On sobie życzył takiego losu po śmierci. No i Modestyn się zastanawia, czy taki testament jest ważny i co, co zrobić w przypadku, kiedy spadkobierca tego warunku nie spełni, no bo przez szacunek dla tych zwłok po prostu je pogrzebał zamiast wrzucać do morza na pastwę ryb czy, czy zwierząt morskich innych. I Modestyn ocenił, że tutaj trzeba by się w ogóle zapytać, czy ktoś, kto taki warunek stawia, jest przy zdrowych zmysłach. Czy naprawdę człowiek świadomie by sobie życzył takiego losu dla swoich zwłok? Ale no, nie należy tego y, o tym przesądzać. Tylko należy poszukać dowodów na jakichś innych, na stan psychiczny, bo tutaj wchodzi w grę oczywiście ważność testamentu. I proszę Państwa, konkluzja. Tak, ja wiem, że, że czas upływa. Y, oczywiście w wersji drukowanej jest też szeroka argumentacja. Y, Rojzjusz się wspomaga bardzo prawem rzymskim i co mu na koniec wychodzi o tej klauzuli? Prawda to czy nieprawda, czy dać temu wiarę, czy nie dać? No więc nie. Zdaniem Rojzjusza dochodzi do takiego oto wniosku, że ta klauzula zdrowy na ciele, ale, przepraszam, chory na ciele, ale zdrowy na umyśle, prawnego znaczenia nie ma. To jest frazes. Nie jest to żaden dowód na zdrowie psychiczne spadkodawcy. To można powiedzieć, no to po co pisać coś, co i tak w sumie znaczenia nie ma. To jest rodzaj takiego wzmocnienia wagi testamentu. Jeżeli ktoś pisze, pisał ja taki i taki, chory na ciele, ale zdrowy na umyśle, to dawał komunikat. Rozumowanie było takie. Tylko człowiek zdrowy psychicznie może sporządzić ważny testament. Ja oświadczam, że jestem zdrowy, no to mój testament jest ważny. A tak przy okazji już całkiem na koniec, co ostatecznie z ważnością tego testamentu, którym się tak Rojzjusz zajmował, zwłaszcza w pierwszym rozstrzygnięciu. I wyszło mu na to, że testament jest nieważny. I tak też jego sąd asesorski orzekł, ale z zupełnie innej przyczyny niż brak zdrowia psychicznego, bo tam był inny problem. Spadkodawca, jak już powiedziałam, uczynił zapis na rzecz żony. Prawo magdeburskie zakazywało dokonywania takich zapisów przez osobę chorą obłożnie bez zgody pozostałych spadkodawców powyżej trzech szelągów. A tam było więcej. I dlatego testament został obalony. Dziękuję bardzo.